Zaczynamy naszą wizytę w Trójce od monety, takiej bardzo wyjątkowej. Wpis na przykład prezydenta Bronisława Komorowskiego tutaj. Reżyserka programu trzeciego, pani Ela przy konsolecie. Bez pani Eli, bez realizatorów nie byłoby niczego w tym radiu. Tu, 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 tu jest tu się wszystko, co Państwo słyszą, no tak jak mówiłam, poza audycjami, które są nagrane wcześniej, bo to się też zdarza, tak? Ale generalnie od rana do, do i przez całą noc to wszystko się na żywo odbywa. Tu już Marek Niedźwiecki, wojciech mann, poranki, zapraszamy, wszystko, wszystko. Jak ktoś z Państwa nie, niepowtarzalna okazja, zapraszamy.
Sebek.
Dobrze, ja wkleiłem.
Tak? To, nie, pan będzie improwizował, to jest trudniejsze zadanie.
Usiądź sobie.
A jak pan ma na imię?
Agnieszka, jeszcze tam pana będziesz miała z boku.
Piotr, Marta, dobrze.
Siadaj tam.
A pan z boku to kto?
E, Łukasz.
Pan z boku. Pan z boku, dobra ksywa radiowa. Eluś, bo jeszcze tutaj usiadł pan z boku, tak zwany. Dobrze, uważajcie, będziemy wchodzić na antenę. Najpierw przywitamy wszystkich, więc teraz na razie nie, nie, nie dawajcie znaku, że jesteście. Uwaga, zróbmy ciszę. Schodzimy z, tego, z tej piosenki. To zespół Mum. Dla nikogo nie będzie niespodzianką, że to jest zespół z Islandii, a u nas w Warszawie. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, Piotrek, dzień dobry.
Witam.
Pan z boku, czyli Łukasz. Jesteś Łukasz?
Dzień dobry.
I Marta, nasi słuchacze, co was tutaj sprowadza właściwie?
Hej. Trójka i to, że przynajmniej ja zostałam wychowana na trójce, więc chciałabym zobaczyć, jak to wygląda od podszewki.
Ale od podszewki to jest dekonstrukcja magii radia, czyż nie?
Was? Niekoniecznie. Niekoniecznie. Jestem zaskoczona pozytywnie, chociaż jeszcze dużo nie widziałam. Czekam na studio Agnieszki Osieckiej. Tam jestem ciekawa, jak to wygląda. No i tutaj też.
No tam to jest dużo niespodzianek. No ale z reguły tak jest, że to, co w naszej głowie jest nieporównywalne z tym, jak w rzeczywistości wygląda na przykład ten stół, bo tutaj ta magia się konstruuje. Co do tej pory widzieliście? Bo tak naprawdę to początek wycieczki, tak?
To jest początek wycieczki i widzieliśmy fajną sprawę, czyli re realizatornię. To jest miejsce, gdzie y, wszystko jest sterowane, prawda, i, i to nam się najbardziej podobało.
Realizatornia. Pozdrawiamy Elżbietę Malinowską, która w realizatorni siedzi. A teraz pan z boku, pani z boku. Czego pan się spodziewa po naszej wycieczce? Czego pan się spodziewa po wycieczce po radiu?
Hmm, chyba czystej magii, nic więcej. Pasja, miłość, spełnienie marzeń.
To jest grupa uprowadzona przez Justynę Mączkę. Justyna uśmiechnięta stoi tutaj z boku. Do godziny osiemnastej zapraszamy na Myśliwiecką. Um, pracujący w radiu dziennikarze oprowadzają po budynku, ale nie tylko w budynku atrakcje. Z panią Martą się umówiłam, to pani Marto, teraz pani oficjalnie debiutuje, mówiąc, że gdzie się przenosimy?
Oczywiście, proszę Państwa, zapraszamy Państwa do ogrodu, gdzie czeka na Państwa Michał Nogaś.
Coś śmiesznego w tym, że Michał czeka. Jesteś Michał?
Set D J-ski, D V J-ski, czyli miksujemy teledyski. Tutaj widać, tam słychać. No i można się przy tym bawić, tak normalnie imprezy wyglądają. Ale oczywiście najcudowniejszym nośnikiem, jaki znamy, jest płyta winylowa. Tutaj gdzieś Margan chodzi, który podobnie jak ja jest wielkim fanem winyli. I tak, o, tam jest Margan właśnie, taki hippies w okularach.
Wszyscy hipisi będą łysi, pamiętaj.
Tak. Oczywiście podobnie jak z dźwiękiem normalną płytą winylową można skreczować, można robić inne różne cuda, także można się bawić w nieskończoność i obrazem, i dźwiękiem jednocześnie. E, tu jest płyta winylowa, na której też można skreczować, to jest akurat płyta Margana, więc go nie będę skreczował na niej. E, natomiast e, e, gramofon jest najcudowniejszym nośnikiem dźwięku, jaki do tej pory świat poznał, z tego powodu, że jest to dźwięk najpełniejszy. Natomiast to wszystko to są, resztę to są zabawki, które służą do określonych celów. Te akurat służą do grania imprez, na których widać i słychać i można się fajnie bawić. Mają Państwo jakieś pytania do mnie?